Ze wspólnego podwórka do wspólnego prowadzenia programu. Jaki to jest, jaką pracę trzeba wykonać albo jakie przygody przeżyć razem, żeby wylądować w telewizji śniadaniowej na jednej kanapie?
No, nikt nie przewidział tego, <laughs> że będziemy razem pracować. Nie mieliśmy takich planów, nie umawialiśmy się, że wylądujemy w pracy razem w telewizji, ale faktycznie w takim już bardziej dorosłym życiu spotkaliśmy się z Piotrem w telewizji publicznej na początku lat 90., kiedy tworzyło się tak zwane Studio Jedynki i żeby było śmiesznie, ja prowadziłam, a Piotrek był moim wydawcą. I teraz z perspektywy czasu <laughs> zastanawiamy się, jak to się stało, że w ogóle ktoś takich żółtodziobów wpuścił na antenę ogólnopolskiej telewizji. Wtedy były dwa kanały, jedynka, dwójka, więc wszyscy, chcąc nie chcąc, <laughs> byli zmuszeni oglądać to, co myśmy wymyślali. I nas naprawdę ponosiła fantazja czasami, że po prostu robiliśmy jakieś rzeczy z kosmosu. Znaczy, teraz one się wydają takie proste, ale wtedy, kiedy wszystko było takie wsadzone w ramki, myśmy wymyślali jakieś łączenia, które dla pracowników technicznych, no oni przewracali oczyma, tak, bo to był niepotrzebny wysiłek tak naprawdę, żeby tam połączyć te kable, wysłać jakiś wóz transmisyjny gdzieś tam. Myśmy zaczęli właśnie pierwsze łączenie na początku lat 90. Kiedyś zrobiliśmy wydanie retro, które wymagało w ogóle przestawienia kamer, nałożenia filtrów. Zrobiliśmy wszystko w takim lekko zwolnionym tempie, gdzie taki dźwięk szpuli był. No myśmy się po prostu tak bawili trochę. Ale też mieliśmy takie poczucie, że trzeba odbrązowić telewizję, trzeba tam trochę wprowadzić nowej krwi, właśnie trochę zamieszania. I tak te nasze początki wyglądały. Bardzo, bardzo to dobrze wspominam, bo to było coś po prostu zupełnie niesamowitego.
Rok 89, kiedy ja zaczynałem, miałem wtedy 18 lat, to był fantastyczny czas i tu mówię z żalem, bo nie czeka to moich dzieci, ani nie czeka to żadnego 18-latka teraz, niestety. Będziecie mieli dużo trudniej. Bo pamiętam w 89 roku tak było, ktoś biegł przez Wydział Anglistyki i krzyczy: kto zna dobrze angielski, szukam dyrektora Departamentu Ameryki Północnej do MSZ-u. No to był taki czas, że chodziło o to, żeby wszędzie pojawili się nowi ludzie. Okej, może oni mało umieją, ale przed 89 rokiem nie pracowali w MSZ-cie, nie pracowali w Telewizji Polskiej. Wszystko się zmieniało. I myśmy dostali, mówię my jako pokolenie 18, 20, 22-latkowie w roku 89 nieprawdopodobną szansę. I teraz zła wiadomość, 18-latkowie teraz będą musieli czekać trochę dłużej. Sorry, trochę to jest nie fair. Ale wtedy pamiętam, miałem 24 lata, jak pierwszy raz w życiu prowadziłem rozmowę z kandydatami na urząd prezydenta. To był zły pomysł. Ja naprawdę mało miałem, uważam, źle to robiłem, to nie było okej. Ale teraz kogoś wyrzucą, ktoś odejdzie, ktoś wpadnie na inny pomysł na życie, ale generalnie ci młodzi ludzie teraz w mediach, nie mówię o mediach internetowych, bo to jest na szczęście może największa szansa, ale w telewizji na swoją szansę będą musieli trochę poczekać dłużej. Pewnie, że jest MTV, są lekkie programy oczywiście, ale generalnie wtedy dwudziestolatkowie robili to, co dziś robią czterdziestolatkowie.